Cześć, siemano, witajcie, Cezar z tej strony. Dzisiaj dawno obiecany już Wam odcinek, o który też sami prosiliście, zadając pytania mi na Instagramie, czyli All About Denim. Zanim jeszcze zaczniemy ten odcinek, muszę się Wam pochwalić nowym członkiem naszej rodziny. Diana! Pokaż Diunę! Diana, mam nadzieję, że przyniesie zaraz nową członkinię naszej rodziny. Jest to Shih Tzu, już pewnie mogliście widzieć nieraz Kukiego. To jest Kuki, duży Shih Tzu, nasz członek rodziny i, znaczy taki nie do końca, ale można powiedzieć, że nasz.
No nasz członek rodziny.
I drugi członek rodziny, piękny, wspaniały. Jest to Diunka. Diunka ma 10 miesięcy, jest tygodni i jest wspaniałym psem.
Jaki miesięcy? 10 tygodni.
Trochę się boi jeszcze być na rękach. Nie pokażę teraz, jak liże pana.
Daj buziaczka, powiedz.
Buziaczka daje. Także chciałem wam pokazać Diunę, że daje nawet dzisiaj grzeczna. Może przed kamerą.
Tak, ona spała, wiesz, spała.
A, bo spała. Dobra, dzięki za pokazanie pieska, a my przechodzimy do głównej treści odcinka, czyli dzisiaj porozmawiamy sobie o denimie. Zanim do tego oczywiście jeszcze przejdziemy, to zapraszam Was serdecznie, moi drodzy, do śledzenia mojego Instagrama, Instagrama prywatnego Cezar Lit, którego znajdziecie tutaj. W Instagramie oczywiście możemy być więcej, częściej i lepiej w kontakcie. Tam często też zapowiadam to, co będzie działo się na kanale, o czym będzie najbliższy podcast, no bo może już zauważyliście, może nie, odcinki podcastowe, czyli Klasa Jestem na mieście, które prowadzę razem z Iwo, wypuszczam na zmianę z odcinkami na kanale. Jedna niedziela podcast, druga niedziela mój film. Także dzisiaj wypada niedziela filmowa. Filmowa niedziela w Polsacie. Także dzisiaj robię dla Was film sam. I jest to film All About Denim. Dzisiaj powiemy sobie o tym, jakie są rodzaje denimu, jak się go robi, skąd się wziął i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że nie ma tutaj więcej co przedłużać. Zanim tutaj jeszcze zaczniemy, ja się troszeczkę posilę, proszę bardzo. Dodam sobie skrzydeł. Nie jest to sponsorowane, aczkolwiek bardzo fajnie by było, gdyby mogło być taka firma jak Red Bull. Nie wstydziłbym się takiej współpracy. Mógłbym nawet zrobić takie sobie zdjęcie. Jakby mi zapłacili. Z Red Bullem mógłbym. Nie piję energoli, ostatnio nas spali na hotspocie. Spoko. Na koniec tego filmu pokażę Wam dwa zajebiste triki. Jeden to dla ludzi, którzy chodzą po lumpach czy po jakichś sklepach, nie mają czasu, są zabiegani. Jak sprawdzić, czy jeansy będą na Ciebie dobre w pasie bez zakładania ich na dupę. A trik numer dwa to jak idealnie, idealnie, po prostu idealnie złożyć jeansy w ciągu 2 sekund. Tak, żeby było, tak, w 2 sekundy. Każde. Zapraszam. Dobra, bo trochę pobzdurzyłem, tutaj pogadałem. Przejdźmy do tego, co jest klucz tego filmu, żeby nie przedłużać za bardzo. Czyli All About Denim. Ja sobie wezmę mój zeszyt i zaczniemy od tego, jaka jest historia. Tak oczywiście szybko, no bo tutaj jeżeli chcielibyście posłuchać o historii, to mam dużo fajnych odcinków z historią. Historię marek możecie wpisać na YouTubie, historię marek CS, historię, na przykład historia Carhartta na pewno. To w ogóle historia Carhartta dość mocno się łączy z jeansem, no bo to jakby na podobnej grupie Zawodowej te materiały, ta marka w tym przypadku Carhartta wyrosły. No i tutaj początki jeansu sięgają końca XIX wieku, to jest lata 1890 jakoś. No i były to po prostu spodnie, które zostały wymyślone do pracy na roli, do pracy górnikom, po prostu do ciężkiej pracy. I jeden z tych dwóch gości, którzy założyli firmę, która zrobiła jeansy, chyba nazywał się Levi Stratus. I no jakby od tego wyszło Levis, tak naprawdę Levi's. No ale tu nie ma, myślę, co więcej za bardzo tam się rozwijać tę historię. Jeansy gdzieś tam do takiej świadomości, najpierw tak jak mówiłem, były to spodnie dla robotników, kojarzyły się bardziej z taką niską klasą społeczną, biednotą po prostu roboczą. No i tak naprawdę w około lat 50. po prostu poprzez pewnych charakterów w filmach hollywoodzkich około lat 50. wdarły się szturmem do kultury masowej. Kukinieli Schwab. No i tak jak już się wdarły tej kultury masowej, no to ludzie zaczęli je nagminnie stosować. W Polsce jeansy stały się popularne mniej więcej około lat 80. No wtedy jak oczywiście był to PRL, już taki późny, no to można było je kupić w jakichś peweksach, czy powiedzmy mogła przysłać ci ciocia z Ameryki. A teraz co? Przejdźmy może od tego, jakie mamy rodzaje tkanin denimowych, bo jakby te jeansy, które jeszcze jakiś czas temu mieli na sobie ludzie pracujący w kopalniach, a te jeansy, które mamy na sobie dzisiaj, no to są zupełnie inne jeansy. No są to jeansy powiedzmy takie sprane, takie, które widzimy na co dzień, widzimy to na ulicach. A te jeansy, które kiedyś ludzie nosili, no to były to jeansy tak zwane raw denim, czyli surowe, twarde, ciężkie, takie, które barwiły. I czym się różnią takie jeansy? No jeansy, tak jak już powiedziałem, raw, czyli po prostu z tego surowego denimu, są to nieprzetworzone jeansy, które my mamy dzisiaj. Te jeansy, które my kupujemy tak naprawdę wszędzie, no dzisiaj, jeżeli nie jesteś denimowym freakiem i nie szukasz tego gdzieś tam w jakichś dziwnych miejscach, to są po prostu jeansy surowe, sprane, przetworzone w jakiś konkretny sposób, żeby uzyskać konkretny efekt. I cechy denimu twardego, czyli surowego, jest to, że jest on surowy, twardy. Jeans taki barwi przy obtarciu się na przykład o ścianę. Najczęściej był to barwnik indygo, możecie kojarzyć tutaj na pewno na zdjęciach takie jeansy właśnie w ciemno-niebieskim kolorze. Takie jeansy są zwykle nieprzyjemne, dość twarde, trochę jak zbroja można powiedzieć, i można w nich, trzeba je rozchodzić. Takie jeansy są też nieskurczone. Takie jeansy kurczą się przy jakimś kontakcie z wodą i tak dalej, więc zwykle trzeba je brać troszeczkę większe. Nie są przyjemne w noszeniu, jakby aktualnie taki jeans jest bardziej dla takich freaków. A to, o czym dzisiaj będziemy mówić, czyli jest to taki normalny, codzienny denim, no i są to po prostu sprane różnego rodzaju spodnie, już przygotowane tak jakby ready to use. Jest to denim ready to use, bo ten taki raw denim, no to tak naprawdę, żeby nazwać to rzeczywiście używaniem tego denimu, no to wydaje mi się, że Po pół roku, po kilku latach dopiero tak naprawdę on był tak już przygotowany do noszenia. Jeszcze taka ważna sprawa o tym denimie raw, to było to, że on na początku był taki gładki, ciężki, twardy i podczas noszenia tego denimu on się dopasowywał do naszego ciała. Tam powiedzmy, gdzie nam się zginała noga, powiedzmy, ja mam tutaj kolano, powiedzmy, tak, na tej wysokości, ktoś miałby tu albo tu, to będą się inaczej te dżinsy odkształcać. Będzie się pojawiał, kurde, to się chyba nazywało creasing? Po prostu będą się pojawiały te takie różne zagniecenia, to co widzicie na tutaj obrazku obok. A w tych jeansach, które my aktualnie kupujemy, to większość z tych rzeczy tak naprawdę już otrzymujemy. Producenci dodają tego typu przetarcia, jakieś powiedzmy rozjaśnienia w niektórych miejscach na udach, na tyłku, na kolanach, czyli takie, które by teoretycznie się stworzyły poprzez noszenie takiego jeansu powiedzmy roboczo. Takie są różnice, jeżeli chodzi o rodzaje tkanin. Przejdźmy może teraz tak na szybko do tego, jakie są kroje jeansów. To wyróżniamy takie podstawowe kroje jak skinny, no to oczywiście są to klasyczne rurki, a nie powiem tego. Czyli jeszcze raz skinny, slim, regular, relaxed, loose i baggy. Tak naprawdę granica między tymi spodniami jest granicą dość umowną, no bo jakby nie ma oficjalnego instytutu szerokości nogawki jeansów, który stwierdził, tutaj jeans w odległość, który ma ujście nogawki między 12 a 14 cm jest to skinny. Jeans, który ma odległość ujście nogawki 16 do 17, maksymalnie 18, jest to jeans loose bądź regular. Nie ma czegoś takiego. Jakby to jest, producenci używają tego po prostu, żeby określić mniej więcej fit, czyli to, jak one wyglądają, jak będą pasowały na ciebie. No ale jakąś to na pewno daje mniej więcej pojęcie. Większość z Was na pewno kojarzy. To myślę, że tu nie ma nic trudnego. Slim, skinny, regular, relaxed, loose i baggy. Jeżeli chodzi jeszcze o kroje nogawek, bo jakby większość z tych jeansów może być w jakimś tam stopniu skorelowana, ich fitting może być skorelowany z krojem nogawki i mamy krój nogawki tapered slash narrow, czyli taka, która się zwęża ku dołowi. Mamy nogawkę straight, nogawka straight jest prostą nogawką i mamy bootcut czy flared. To jest nogawka no taka dzwonowata. Nie jest to tak, wiecie, że dzwon, że jest tak i że jest tak. Po prostu lekko rozszerzająca się. Bootcut chodzi po prostu o to, żeby nałożyć ten jeans na buta, żeby nam po prostu go okalał, spadał na niego z góry. Jeansy też się różnią z założenia na stan. Może być stan wysoki, czyli takie prawie pod pępek. Jest stan normalny, jest stan biodrowy, czyli biodrówki. To też dość raczej popularny damski model jeansów, choć męskie też się takie zdarzają. Zdarzyło się chyba mieć raz czy dwa razy w życiu taki model. No i jest oczywiście drop crotch z obniżonym krokiem, takie wiecie, nie? Yo, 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 jakby to powiedziała moja mama. Pewnie wasze niektóre też. Chociaż nie wiem.
Nie wiem, jak teraz mamy mówią. Ok, teraz przejdźmy do tego, jak powstają takie jeansy, które widzimy na półkach w sklepach, w Levi'sie, w Lee, powiedzmy w jakiejś sieciówce, czy w jakichś sklepach internetowych, czy na przykład w Overdyed. Ja akurat Wam tutaj bym chciał przedstawić, jak powstają takie jeansy na przykładzie spodni Stitched Baggy Denim od Overdyed, no bo jakby jest to chyba logiczne. Ten proces jest mi bardzo dobrze znany, ponieważ jakby jestem twórcą tych spodni, więc mniej więcej bardzo dobrze wiem, jak takie jeansy powstały. No oczywiście wychodząc do stworzenia jakiejś tam pary spodni, no to musimy wiedzieć, jak chcemy, żeby one wyglądały. Najpierw trzeba je zaprojektować, trzeba to po prostu zrobić na kartce, jakieś mniej więcej wiedzieć, jakie one mają mieć wymiary i tak dalej. Konstruujemy najpierw na papierze, potem przelewamy naszą wizję papierową na prototyp. Taki prototyp szyjemy w przypadku jeansów z surowej tkaniny, którą oczywiście najpierw trzeba wybrać, więc najpierw szukamy tkaniny konkretnej pod konkretny projekt z założeniem takim, jaki chcemy mieć końcowy efekt, no bo oczywiście od tkaniny zależy to, w jaki kolor ona się spierze. Niektóre tkaniny spierają się na niebiesko, inne na czarno, trzecie na szaro, więc trzeba wybrać odpowiednią tkaninę. Jak już mamy wybraną tkaninę, mamy stworzony projekt, nazwijmy to na papierze, w moim przypadku na papierze, potem dopiero wrzucone do komputera, to tworzymy prototyp. Szyjemy prototyp z takich jeansów i oczywiście robi się to z surowej tkaniny. Tutaj mogę Wam pokazać, jak wyglądał prototyp jeansów Overdyed Stitch Baggy Denim. Jest to pierwszy prototyp. I teraz moglibyście powiedzieć, no co, przecież jeansy już są, robota skończona. No ale moi drodzy, właśnie nic bardziej mylnego, bo to jest surowy denim. Te jeansy są, tak jak widzicie, no wyglądają, jakby były woskowane, śliskie, one nie były mega przyjemne w chodzeniu też. Oczywiście, jak już wcześniej mówiłem, jest to raw denim, więc takie spodnie barwiły. Wyglądały one nieźle, no ale takie spodnie trzeba sprać. I tutaj przy spraniu można skorzystać na przykład z jeansu, który wiadomo jak się spiera, albo można na przykład samemu przeprowadzić testy takiego sprania. Niektóre pralnie mogą już wiedzieć, jak na konkretnym jeansie się pracuje, jeżeli na przykład pracują, zrobili już, nie wiem, parę tysięcy sztuk z jednego jeansu, jakiegoś materiału ubrań, no to wiedzą mniej więcej, jak ten jeans się zachowuje. W moim przypadku pralnia, z którą współpracowałem, nie znała danego jeansu, więc trzeba było zrobić testy. Trzeba zrobić testy sprania. W takim przypadku bierze się najpierw spiera surowy materiał, żeby zobaczyć, na jaki kolor chcemy go sprać. Robi się kilka różnych prób kolorystycznych. Wybieramy oczywiście z tych prób kolorystycznych wybrany kolor i spieramy nasze jeansy. I w takim przypadku, kiedy bierzemy taką parę, którą ja sobie spokojnie mogłem założyć, nosić i tak dalej, to ta konkretna para po założeniu, po spraniu, nie dość, że miała inny kolor niż chciałem, to jeszcze była w pasie tak drobna, że nie byłem w stanie w nią wejść. Nogawka chyba była za szeroka, okazało się ogólnie, że nie jestem w stanie zmieścić się w te spodnie. No i oczywiście trzeba było najpierw poprawić jeszcze raz kolor, skorygować formę, no bo po takim Jakby dostaniu tych spodni z pralni bierzemy to, co było na początku, mierzymy to, co jest teraz i sprawdzamy tak zwany wykurcz. Wyliczamy, ile spodnie w praniu się skurczają, czyli właśnie wyliczamy ten wykurcz. Ten wykurcz następnie narzuca się na formy, z których robiło się pierwowzór i poprawia się go, spiera się to jeszcze raz i tak robi się aż do skutku. Tych iteracji można przeprowadzić kilka. W moim przypadku było to chyba około 8 iteracji, łącznie z kolorem i z wybraniem odpowiedniego kroju. I dopiero po 8 takich procesach wstępnych, jakichś tam spraniach, poprawkach i tak dalej, dostajemy finalny produkt, czyli w tym przypadku spodnie Stitched Baggy Denim, które mam na sobie, które... A nie, to jest jeszcze... O, widzicie, tu jest na przykład prototyp, to jest chyba... O, zobaczcie, zobaczcie, jaki on jest ogromny. Potem wam pokażę, co z tym prototypem jest tak, ale zobaczcie, to już widać, że widzicie, to jest drugi prototyp, kiedy powiększyliśmy o wykurcz, zmieniliśmy spranie, no i ten tutaj spodzień się nie nadawał do niczego, także tak to, moi drodzy, wygląda. Jest troszeczkę roboty z tym. Oczywiście w międzyczasie trzeba jeszcze pomyśleć o dodatkach, sprawdzić, jak one zachowują się w praniu, czy na przykład metki się nie spierają, czy no różne rzeczy, czy guziki, czy zamki bez problemu przeżywają pranie. Także są to inne drobiazgi, na które trzeba zwrócić uwagę. No i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o powstawanie tego jeansu. Oczywiście też możemy tutaj podorzucać do niego takie elementy jak rozdarcia, przetarcia, tak jak już wspomniałem wcześniej, jakieś rozbarwienia punktowe, może jakieś plamy farbą i tak dalej. To wszystko też w tym całym procesie trzeba uwzględnić. Niektóre rzeczy troszeczkę wcześniej na tym etapie tworzenia, niektóre później. To już są kwestie techniczne, o które nie będziemy wnikać. Myślę, że to raczej może na jakiś poboczny film, albo może na jakąś wiedzę specjalistyczną. Zobaczymy. Może kiedyś o takim czymś dokładniej porozmawiamy, chociaż mam nadzieję, że tutaj już i tak mniej więcej macie zarys, jak takie spodnie powstają. I tutaj na koniec chciałem Wam pokazać, jak wyglądał gotowy produkt już bezpośrednio po poprawkach przed spraniem. Czyli to są gotowe jeansy, już uszyte w szwalni. Taka para jechała do pralni i zobaczcie, zwróćcie uwagę na te boczne takie balonowe uda i w ogóle nogawki. Ten fragment szerszy, bo zwykle w spodniach jest szerszy tył i węższy przód. Ten szerszy tył się zwężał, kurczył właśnie poprzez ten wykurcz i nogawka nabierała docelowej formy. Stawała się węższa, nie było tego efektu, spodnie się kurczyły i wychodził oczywiście końcowy efekt. Też trzeba zwrócić uwagę na samo spranie. Także tak to wygląda. W przypadku dbania o takie spodnie, których nie chcielibyśmy potyrać, które chcielibyśmy, żeby zostały cały czas w tej samej kondycji, no tak jak na przykład ja mam w tym momencie O kurde, mam nadzieję, że to będziecie widzieć, że ja mam tutaj w tym momencie na sobie Stitch Baggy Denim, które noszę już po prostu od półtorej miesiąca i nie prałem ich ani razu. No to w takim przypadku po prostu nie pierzemy tych spodni, staramy się uważać na to, żeby ich tam nie poplamić. Jeżeli już je poplamimy, na przykład, nie wiem, błotem będziemy szli z tyłu sobie zachlapiemy, no to tutaj nie ma problemu. Wszystko, co jest delikatnym zabrudzeniem, to po prostu czysta szmatka, woda, sucha szmatka, najpierw jeżeli to jest mokre zabrudzenie, to ścieramy suchą, potem mokrą przejeżdżamy i powinno być git, jakby tutaj można tam w ten sposób sobie podziałać. Moja ulubiona szmatka to oczywiście mikrofibra, ja za każdym razem, jak jestem w jakimś takim sklepie typu Leroy Merlin, jakiś Auchan czy gdzieś i są po prostu mikrofibra, 5 szmatek za 5 zł, to ja po prostu to kupuję i ja muszę mieć zawsze po prostu mikrofibrę. Mikrofibra jest najlepszą rzeczą na świecie do ogarnienia wszystkiego, co jest związane z ciuchami, mikrofibra jest bene. A w przypadku cięższych zabrudzeń, no to działamy punktowo, ściereczka, woda z szarym mydłem, albo na przykład mydełkiem z Rossmanna odplamiającym jest mega zajebiste. Potem ściereczka z wodą i na koniec sucha ściereczka, wycieram, powinno być ok. A jeżeli jest już hardkorowa plama albo to nie pomogło, no to niestety wtedy trzeba prać. Czy prać spodnie jeansowe? Rozmawialiśmy wcześniej o raw denimie. Raw denimie, czyli tym surowym jeansie, z którego właśnie powstaje taki jeans, na przykład właśnie o którym mówimy dzisiaj. Można prać. Raw denimu nie można prać. Czy będziemy o tym dzisiaj dużo mówić? Nie, nie będziemy o tym dużo mówić. A dlaczego? Ponieważ nie jest to kanał dla świrów denimowych. Jeżeli ktoś z Was jest świrem denimowym, chciałby sobie kupić raw denim, no to myślę, że na pewno już zna trochę tą grę denimową, tą grę modową i myślę, że sobie z tym poradzi. Teraz tak tylko na szybko. Raw denimu się nie pierze, nosi się go przynajmniej pół roku bez pierwszego prania. Najlepiej w ogóle, to jest w ogóle strasznie, jak ludzie to normalnie słuchają, to ich mózgi wybuchają. No ale tak jest. Taki denim najlepiej, jak się już chce go wyprać, to wejść do wody. Im zimniejsza, tym denim się mniej skurczy. Więc takiej najlepiej zimnej, może letniej, na pewno nie ciepłej, chyba że chce sobie zrobić dziurki. Wchodzi do takiego jeansu, z takim jeansem razem w gaciach, do wody, do wanny, siedzisz w nim pół godziny, do półtorej godziny, ile wytrzymasz i ta wanna, możesz potem dodać jakieś tam szarego mydła. No i te jeansy potem na sobie suszysz, albo niektórzy uważają, że najlepiej też po roku czy po jakimś czasie wskoczyć w nich do wody, do morza i wytarzać się w piachu. Wiecie, to ogólnie jest spoko, bo takie jeansy po takim jakimś czasie to naprawdę stają się twoją ulubioną, zajebistą parą jeansów, ale jakby sam proces kosztuje dużo pracy i jakby czy jest to warte, bo taki raw denim w ogóle warto jeszcze powiedzieć, jest droższy od normalnych jeansów. Dlaczego jest droższy? Pomimo, że trzeba w nim mniej pracy, bo go się tylko szyje i on już jest gotowy, dlatego, że po prostu ten denim jest lepszej jakości i raczej taki denim jest wytwarzany gdzieś tam w Ameryce albo w Japonii, to jest rzecz, którą trzeba sprowadzić, cło i tak dalej. No i jest to higher level craftsmanship.
Tyle. A teraz wróćmy do prania takich spodni, które raczej większość z nas ma w szafie. Czy taki jeans można prać? Tak. Czy powinno się go prać? To zależy. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że taki jeans jest już wstępnie sprany. Nawet nie wstępnie, on już jest mocno sprany, no bo zresztą widzieliście, przerobił się, zmienił z czarnego na jakiś złoszowany, na przykład właśnie jak ten Stitch Baggy Denim. I teraz tak. Nie wiem, czy trochę dzisiaj niedużo mówię. Chyba ten Red Bull wzmaga moje ADHD. Ale wróćmy do tego, od czego zależy to, czy te jeansy prać. A zależy to od tego, czy chcemy, żeby te jeansy pozostały w takiej kondycji i w takim stanie, w takim kolorze, w takim rozmiarze, w jakim kupiliśmy je od producenta, od firmy, kupiliśmy je w sklepie, czy chcemy, żeby te jeansy zmieniły się, były bardziej dojechane, rozjaśniały, troszeczkę się ściaśniły, zwęziły. Więc jeżeli chcielibyśmy, żeby jeansy pozostały w jak najlepszej kondycji, jak najmniej zmienionej kondycji od tej pierwotnej, to pranie w maksymalnie 30 stopniach, może nawet w zimnej wodzie, chociaż większość proszków aktywuje się koło 30 stopni. Program ręczny byłby idealny, oczywiście można też w ogóle prać ręcznie. Program ręczny albo delikatny, mało obrotów, 400, 800 to jest maks, naprawdę maks. Myślę, że nawet 400 spokojnie wystarczy. Delikatny płyn do prania albo jakieś specjalne płyny do jeansu, bo można też takie dostać. Nie stosujemy do jeansu płynów do zmiękczania tkanin. Nie ma to sensu. Znaczy można to robić, ale raczej jeżeli nie chcemy zmienić jego struktury, nie chcemy, żeby on tam w jakiś sposób został zmieniony, to nie stosujemy płynów do płukania. No i jak już mówiłem, suszymy na płasko. Można na przykład położyć na wieszaku, może położyć na suszarce koc.
Nie zgasisz tego, koc, koc, koc. Dawaj koc.
W sumie to ręcznik lepiej i na ręczniku suszyć na płasko i można też suszyć wieszając za szlufki pionowo. Najlepiej, żeby one po prostu nie były w jakiś stopniu zgniecione, założone podczas suszenia. A jeżeli chcemy dojechać nasze spodnie, zrobić je takie bardziej vintage, żeby one były, rozjaśniały nam, żeby po prostu były bardziej znoszone, żeby po prostu były vintage, rozumiecie, o co chodzi, to wtedy po prostu katujemy te spodnie jak się da. No, na pewno może nie polecałbym tam zwiększać temperatury więcej niż 40, chyba że chciałbyś, żeby się trochę zeszły. Jeżeli chcesz, żeby jeansy ci się zeszły, żeby po prostu się skurczyły, to możesz nawet na 6 dych walić. Zdarzyło mi się na 60 stopni dać spodnie i jakby dało się dalej radę je nosić, po prostu się trochę skurczyły. Oczywiście jeansy zawsze się troszeczkę w popraniu zbiją, nawet jeżeli na 30 wrzucicie, to zawsze jeansy troszeczkę się zejdą, ale potem powinny się rozejść. Więc jeżeli chcecie je dojechać, to pierzcie ile się da, chodźcie w nich ile się da, zajeżdżajcie je jak się da. Możecie używać najtańszego, najgorszego proszku do prania, czyli nie najgorszego, po prostu byle co, byle co do prania. Płyn do zmiękczania, Może być, ale tutaj jakby ja uważam, że jeans jest taką tkaniną sztywną dość, do której w ogóle nie trzeba. Noś katuj, pierz na maksa. Może ci dać nam w ogóle obroty. O, w tym przypadku obroty akurat są bardzo dobre. Dla dojechania jeansu obroty są jak najbardziej ok. I tutaj odwrotnie do tego, jeżeli chcemy, żeby jeansy nam ładnie się zachowały, to pierzemy na prawej stronie, czyli po prostu na tej normalnej nie przewijamy na drugą stronę, tylko walimy po prostu, niech one zostaną zajechane. Super efekt. Robię tak na przykład na jednych spodniach, które mam. Mam takie Calviny Kleiny z 80 chyba 8. Zajeżdżam je normalnie, wrzucam na maksa, jadę z nimi, jest konkret, jest ogień, naprawdę super są. Kiedyś wam jeszcze na pewno pokażę, zresztą już nieraz gdzieś były na Insta. A, no i oczywiście, jeżeli chcielibyśmy dojechać takie spodnie, zrobić naprawdę z nich Beatlesy, takie spodnie Beatlesy, to w takim przypadku najlepiej niech to będą spodnie 100% bawełna. Jeżeli mają spodnie jeansowe jakikolwiek dodatek elastanu, to już będzie lipa przy takim dojechaniu ich, no bo ten elastan po prostu nie wytrzyma tego wszystkiego, przez co chciałbyś przepuścić ten jeans, czyli właśnie te 60 stopni, to też w ogóle będzie tragedia dla elastanu, czy tam powiedzmy te wysokie obroty, rozciąganie i tak dalej. A i tutaj oczywiście suszenie w tym przypadku też może być byle jakie. Podsumowując, bez elastanu, 100% cotton, do 60 stopni temperatura, pełne obroty, pełna pizda i do tego byle jaki proszek i suszenie w jakimkolwiek chcesz stylu. Dobra, teraz mamy ważną kwestię załatwioną i teraz pogadajmy sobie o trikach związanych z jeansem na koniec, bo tutaj tak myślę, że to jest rzecz, na którą trochę z Was czekało. Zacznijmy od tego, że jeansy głównie po... O nie! Rozlałem Red Bulla. God damn! Dobra. Dobrze, że już dużo było upite. Zapomniałem, o czym mówiłem. Okej, już sobie przypomniałem. Triki, triki. Więc pierwszy trik to jak zmierzyć spodnie. Czy będą na ciebie dobre w pasie bez zakładania ich na dupę. Na przykład jesteś w lumpeksie, znalazłeś świetne spodnie, ale jest drop, masz mało czasu i chcesz zobaczyć, czy te konkretne spodnie będą na ciebie dobre, a nie masz czasu, nie masz chęci, może są brudne, nie chcesz ich zakładać na dupę. Co robimy? Tutaj mamy spodnie Stitched Baggy Denim w rozmiarze taki sam, jak mam na sobie. Zobaczcie, widzicie? To będzie ten mój rozmiar. I co robimy? Co w takim przypadku robimy? Bierzemy sobie swoją rękę, taką rękę i bierzemy tą rękę, wsadzamy od łokcia, pyk, o, czekajcie, o, dobra, o Jezus, dobra. Bierzemy tą łapę, wsadzamy tu, i robimy tak. Tu jest pięść i pyk. Jeżeli spodnie przy mniej więcej kącie prostym trzymają się na łapie i tutaj, to 90% skuteczności, że będą na ciebie dobre. Oczywiście, jeżeli ktoś jest otyły, albo po prostu gruby, albo ma nadwagę, to to nie musi działać. Ale dla większości ludzi, którzy nie mają jakiejś srogiej nadwagi, to ten sposób będzie działał. Dlaczego, moi drodzy? Zobaczcie tutaj.
Kurwa, Leonardo da Vinci, wspaniały człowiek, perfekcyjny, idealnie. Tak to wygląda. Tyle czasu mi oszczędził ten patent, to jest naprawdę wspaniałe. Zobaczcie, czy ten trik działa i dajcie mi znać. To wtedy te spodnie powinny leżeć idealnie. Oczywiście, jeżeli tam troszeczkę będzie za ciasno, troszeczkę więcej będzie luzu, to będzie ok. Ale dla 90% osób ten trik będzie działał. Jest on wspaniały. Dajcie znać pod spodem, czy to Wam zadziałało. A teraz przejdźmy do drugiego triku, czyli jak idealnie złożyć jeansy w 2 sekundy. Sposób. Zobacz jak. Więc jak to robimy? Bierzemy spodnie, składamy je na pół szlufkami do siebie, następnie łapiemy za ujście nogawki i zależnie od długości spodni. 30 długość będzie tu, 32 będzie tu, 34 będzie na górze kieszeni, mniej więcej. Akurat spodnie Stitched Baggy Denim są robione wszystkie na długość 34, więc bierzemy spodnie do tej długości. Mamy w ten sposób. Można ten kawałek złożyć do środka i zagiąć na pół. Proszę bardzo, mamy perfekcyjnie złożone spodnie. To tak na szybko jest zrobione, nie? Czyli raz, dwa, trzy, hop. No oczywiście na stojąco, z większym przyłożeniem się to będzie lepiej. Raz, dwa, tu tylko na drugą stronę, żeby było widać metkę. Pyk. Tu można zagiąć, nie trzeba, ale zagnijmy. Ciach. I tyle. No i co? To chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o odcinek o denimie. Mam nadzieję, że dzisiejsza taka forma, oczywiście dłuższy wyszedł ten odcinek niż planowałem, jakby zawsze planuję, a wychodzi tak jak jest. Ale wydaje mi się, że dzisiejsza forma takiego luźniejszego bardziej gadania, jakby przekazywania wiedzy, ale w takim moim stylu luźniejszym właśnie z głowy, na fajnych przykładach, gdzieś tam z jakimś trochę żartem, tak jak po prostu, taki jak w sumie jestem, ja po prostu. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Może trochę stary Ces wrócił w tym momencie. Nie wiem, zobaczymy. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Jeżeli zastosowaliście któryś z trików, czy trik z łapą, o Jezu. Czy trik ze składaniem, dajcie znać w komentarzach poniżej. Mam nadzieję, że trik ze składaniem dla niektórych będzie game changerem i nie będą po prostu chodzili w pomiętych spodniach, bo to jest naprawdę świetna sprawa. No i oczywiście fajnie było, gdybyście zostawili dzwonek pod filmem, bo taka część z Was nie subskrybuje tego kanału, a mogłaby i dzięki nim mógłby się lepiej rozwijać. Bo jak widzicie, treści są fajne, a YouTube niestety powiadomień nie wysyła i to jest bardzo nie w porządku z jego strony. To jest bardzo nie w porządku zachowanie. Aha, jeżeli ktoś by był zainteresowany spodniami Stitched Baggy Denim, o których mówiłem, które pokazywałem w tym odcinku, to jeszcze na stronie zostało kilka, dosłownie kilka sztuk z rozmiaru M i L.
To się produkt, który się najlepiej w ogóle sprzedał z całej kolekcji. Nie spodziewałem się, że tak dobrze pójdą właśnie te spodnie, bo po prostu jakby ludzie boją się trochę kupować spodnie, zresztą to jest temat też na inny odcinek. Także zapraszam. A możemy zrobić kod na darmową wysyłkę. Zróbmy kod na darmową wysyłkę na czas tygodnia i brzmi on tak. W sumie tutaj też Wam mogę dać. Wpisujecie go podczas składania zamówienia. No i co? To by było chyba na tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam za oglądanie. Wpadajcie oczywiście na Instagramy Overdyed i na Instagram Cezar Lit, o których już mówiłem. No i dziękuję Wam serdecznie. Na pewno do zobaczenia za tydzień razem z Iwo i za 2 tygodnie moja soluwa. Dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się, pamiętajcie, keep it lit!